Szczęść Boże! Nazywam się ksiądz Przemysław Krakowczyk i witam Was w trzysta czterdziestym ósmym odcinku podcastu Fundamenty Wiary, w którym wspólnie zgłębiamy katechizm Kościoła katolickiego. Codziennie, krok po kroku, odkrywamy bogactwo naszej wiary, by lepiej rozumieć nauczanie Kościoła i umocnić naszą osobistą relację z Bogiem. Zanim rozpoczniemy studium katechizmu, pomódlmy się wspólnie. Panie Jezu, Ty ukazałeś, że modlitwa jest ofiarowaniem wszystkiego Ojcu, każdej radości i smutku. Ucz nas cierpliwości i pokoju, byśmy potrafili trwać w oddaniu naszej woli Tobie, mówiąc razem z Tobą: nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. W numerach od dwa tysiące siedemset trzydziestego ósmego do dwa tysiące siedemset czterdziestego piątego przedstawiona jest ścisła łączność modlitwy z miłością i ofiarą Chrystusa. Katechizm wskazuje, że wierna modlitwa zawsze jednoczy się z Jego paschą. Wtedy staje się skuteczna i owocna. Zachęca, by pamiętać, że modlitwa i życie chrześcijańskie to jedno. Przez nią uczymy się ofiary, pokory i przebaczenia.
W jaki sposób nasza modlitwa jest skuteczna? Objawienie modlitwy w ekonomii zbawienia uczy nas, że wiara opiera się na działaniu Boga w historii. Ufność synowska zrodziła się dzięki Jego wyjątkowemu działaniu, przez mękę i zmartwychwstanie Jego Syna. Modlitwa chrześcijańska jest współpracą z Jego opatrznością, z Jego zamysłem miłości do ludzi. U świętego Pawła ufność jest śmiała, oparta na modlitwie Ducha w nas i na wiernej miłości Ojca, który dał nam swojego Syna jedynego. Przemiana modlącego się serca jest pierwszą odpowiedzią na naszą prośbę. Modlitwa Jezusa czyni z modlitwy chrześcijańskiej skuteczną prośbę. On jest jej wzorem, modli się w nas i z nami. Skoro serce Syna szuka tylko tego, co podoba się Ojcu, to czy serca przybranych dzieci mogłyby bardziej przywiązać się do darów niż do dawcy? Jezus modli się również za nas w naszym imieniu i dla naszego dobra. Wszystkie nasze prośby zostały raz na zawsze włączone w Jego wołanie na krzyżu i wysłuchane przez Ojca w Jego zmartwychwstaniu. Dlatego więc nie przestaje On wstawiać się za nami u Ojca. Jeśli nasza modlitwa jest zdecydowanie zjednoczona z modlitwą Jezusa w zaufaniu i synowskiej śmiałości, otrzymujemy wszystko, o co prosimy w Jego imię, a nawet o wiele więcej niż to. Otrzymujemy samego Ducha Świętego, który posiada wszystkie dary.
cztery. Wytrwać w miłości. Nieustannie się módlcie. Dziękujcie zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa wśród wszelakiej modlitwy i błagania. Przy każdej sposobności módlcie się w duchu. Nad tym właśnie czuwajcie z całą usilnością i proście za wszystkich świętych. Nie zostało nam nakazane nieustannie pracować, czuwać, prosić. Natomiast prawem jest dla nas modlitwa nieustanna. Ten niezmordowany zapał może płynąć tylko z miłości. Wbrew naszemu znużeniu i lenistwu, walka modlitwy jest walką pokornej, ufnej i wytrwałej miłości. Miłość ta otwiera nasze serca na trzy oświecające i ożywiające prawdy dotyczące modlitwy. Modlitwa jest zawsze możliwa. Czas chrześcijanina jest czasem Chrystusa zmartwychwstałego, który jest z nami przez wszystkie dni, niezależnie od jakichkolwiek burz. Nasz czas jest w ręku Boga. Można modlić się często i gorąco, nawet na targu czy w czasie samotnej przechadzki, siedząc w swoim sklepiku, czy też kupując lub sprzedając, a nawet przy gotowaniu. Modlitwa jest życiową koniecznością. Dowód przez przeciwieństwo jest nie mniej przekonujący. Jeśli nie pozwalamy prowadzić się duchowi, popadamy w niewolę grzechu. Jakże Duch Święty może być naszym życiem, jeśli nasze serce jest od Niego daleko? Nic nie jest tak ważne jak modlitwa. Sprawia ona, że to, co niemożliwe, staje się możliwe, to, co trudne, staje się łatwe. Jest niemożliwe, aby grzeszył człowiek, który się modli. Kto się modli, z pewnością się zbawia. Kto się nie modli, z pewnością się potępia. Modlitwa i życie chrześcijańskie są nierozłączne, gdyż chodzi o tę samą miłość i o to samo wyrzeczenie, które wypływa z miłości, tę samą synowską i miłującą zgodność z zamysłem miłości Ojca, tę samą przekształcającą jedność w Duchu Świętym, który coraz bardziej nas upodabnia do Jezusa Chrystusa, tę samą miłość do wszystkich ludzi, tę miłość, jaką Jezus nas umiłował. Wszystko da wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Ten tylko modli się nieustannie, kto modlitwę łączy z czynami, a czyny z modlitwą. Tylko w ten sposób możemy uznać za możliwą do urzeczywistnienia zasadę nieustannej modlitwy.
Dziękuję, że spędziliście ten czas na wspólnym czytaniu Katechizmu Kościoła Katolickiego. Mam nadzieję, że dzisiejszy fragment był dla Was inspiracją do dalszych duchowych poszukiwań. Jeśli macie pytania lub refleksje, zapraszam do pozostawienia komentarza pod filmem na YouTubie lub wysłania maila do naszej redakcji na adres redakcja małpa misericordia kropka media kropka p l. Pamiętajcie, że wiara umacnia się, gdy się nią dzielimy. Dlatego zachęcam do rozmów z bliskimi i dzielenia się treściami naszego podcastu z innymi. Do usłyszenia jutro w kolejnym odcinku Fundamentów Wiary. Niech Bóg Wam błogosławi.